Siemano, to ja, Sucharitka. Witam wszystkich na poranku. Mam śniadanie, mam nadzieję, że wy też. Mam bułeczki Graham, tak jak mówiłem, z serkiem śmietankowym, ta już trochę gryzłem ją. Serek śmietankowy z łososiem i takie pomidorki małe. Było ich więcej, ale już jest mniej. I jeszcze jest herbatka z cytryną, goździkami i soczkiem malinowym. Czarna oczywiście herbatka. Czarna, zwykła, z torebki nawet. Nie żadna liściasta, taka, znaczy no w torebce też jest tak jakby liściasta, ale to nie, że zaparzałem sobie w jakimś tym, tylko normalnie z torebki. Widzieliście w ogóle, jaka fota? Wcześniej co pokazałem? No bo na wykopy jest beka, że stworzenia historii z puszkami Dose. <laughs> Ten kurwa na środku to jest taki agencik. To są do zielonej herbacie. No właśnie piłem tego Dose'a, zieloną herbatę. I powiem wam, że kurwa smakował mi. Nie piłem energoli, piłem tą zieloną herbatkę z miodem i inaczej. Smakował mi, wlałem sobie go do kubka z lodem z żabki, bo nie było w lodówce tej zielonej herbatki, tylko była normalnie na półce. Smakuje mi, ale nie jest jakiś wykurwisty, że jak ktoś by mi to dał schłodzone, bo na ciepło ten tego ni chuja nie wypił, ale jakby ktoś dał mi to schłodzone, to wypiję, no nie? Wypiję, ale nie jest to mój gol. Jakby jak zieloną herbatkę chcę sobie kupić, to już wolę sobie kupić Liptona zieloną herbatkę zero. No dziwne jest to w smaku, ale jest spoko. Ile ta herbatka? Nie pamiętam szczerze, bo kupowałem kilka rzeczy wtedy w sklepie. Jak już jesteś wykopkiem, to co uważasz należy zrobić, aby ten portal nie był takim ściekiem? Kurwa, ja mam konto na wykopie od 9 lat. Stary. 9 lat, 4 miesiące, 39 tysięcy akcji. A ty do mnie mówisz, że już jesteś wykopkiem. Mój nick, kurwa, mokry suchar powstał na wykopie. Tu założyłem konto. Pierwszy raz z takim nickiem. Ale żeby ten portal nie był ściekiem, a słuchaj, o to chodzi, że ten portal jest trochę ściekiem, no nie? To jest im piękne. Ja mam konto na Twitchu od 12 lat, czy jestem Twitchowcem? No chyba. Tak, ja zawsze zapominam. Kiedy ja założyłem swoje pierwsze konto na Twitchu? 2012, 11 lutego. Okej. Polska ma całkiem dobre ratio ludzi wybitnych, tak szczerze zawsze ktoś coś tam potrafi coś robić w każdym sporcie na przykład. No w sumie ta, no. Nie no, mamy no dużo ludzi takich wybitnych, coś takiego. Na przykład Robert Lewandowski, ojebany ze złotej piłki przez covida, a powinien mieć. Na przykład legenda. No nie, no na Twitchu to aż tak ciężko, to jest kwestia językowa, no nie. Znaczy nie no, jak na to ile ludzi jest ile jest ludzi mówiących w języku polskim, a ile na przykład, wiesz, jakieś rekordy są na Twitchu, to i tak spore to są rekordy, no nie? No bo, czekaj, rekord hiszpański jest ile? O kurwa, dużo razy wyższy. Z 15, z 18 razy wyższy. No liczmy nawet, że kurwa z 18 razy wyższy, a pewnie hiszpańskojęzycznych ludzi jest w chuj. Czekaj, czekaj, sprawdźmy. Ile jest na świecie ludzi Mówiących w języku hiszpańskim. 480 milionów osób. A ile osób posługuje się językiem polskim? A, no tylko hiszpański i portugalski są chyba podobne, no nie? Więc chyba też tam też jest jakby widownia portugalska. A ile osób posługuje się portugalskim? Dobra, no ale liczmy. Nie wiem, jak to liczyć. Ale brazylijski to jest przecież, no nie no, w takich krajach jak Brazylia to się wymienia portugalski do brazylijski, no nie? Ja gadałem z Urugwajczykiem i on mówi, że nie rozumie. No brazylijski to jest przecież portugalski, no o co chodzi? Mówię, że Brazylia to się po prostu Portugalii. No dobra, nie no to i tak Ibai ma w sumie pojebany rekord.
Janusz 2 podarował 5.
Ale i tak, kurwa, tak pozostałe rekordy, jak patrzę na Twitchu, to takie małe są, jak na to ile wiesz. No Ninja miał na przykład 600 koła widzów, to jest 3 razy więcej niż xayoo. A kurwa wiesz, a i tam no dajmy na to, że jest 5 razy więcej niż Izak. No nie no, jak wiesz, jak na wynik kurwa taki generalnie dla polskojęzycznych odbiorców, to wyniki na Twitchu, czy właśnie Izaka, czy Xaja są kurwa ogromne, no nie? Więc my w Polsce to jednak zawsze coś odpierdolimy. Izaka to nie, no Izaka też 120 koła widzów to w chuj. Przypominam, że Amadeusz Ferrari też miał na Twitchu 100 koła. To jest też pojebane. To wina przodków, kurwa, ciężko było wziąć łódkę i zająć tereny dzikusów, to woleli se rozbicie dzielnicowe zakurwić i potopy szwedzkie, zjeby jebanej demokracja w średniowieczu przejebańce.
Szymi podarował 5 złotych. To jest Sigma.
No tak. Tak, xayoo ma 166 wynik. Tak gdzieś około. W rekordach Twitcha. Więcej od jakiegoś Austin Show, od Keydrela, od Castro. Człowieku, legenda FIFA. Oho! Na drugie miejsce się znowu wpierdolił przez swój regularny streaming ostatnio. No, no, no. Kurwa, ile on streamował ostatnie 30 dni? 93 godziny? Ja pierdolę, tak dużo? Jaki zapierdol, ty! No, no, no. On co streama robi 14 godzin? No w sumie ta, w sumie ta. Normalnie ziomek 84 godziny w tym miesiącu zajebał. Ja i tak jestem zaskoczony, że daję radę napierdalać 66 godzin w ostatni miesiąc. Myślałem, że te treningi mnie bardziej pochłoną, ale jakoś się udaje, no nie? Jakoś się kurwa coś ich udaje. Nie jest źle. O, wszedłem na Twittera i pierwszy wpis, jaki mi się wyświetlił. Ja mam w tym roku 33 lata i mieszkam z mamą. Zerowe perspektywy na dostatnie życie, moja dziewczyna jest kurwą. Ogólnie wszędzie same kurwy. O, proszę bardzo.
Tak napisał Paweł. Słuchaj Paweł, no bywa. Najgorsze jest, jak siedzisz sam, nie masz za co zapalić papierosa i jesteś z tym absolutnie sam. Nie masz nikogo, kto by cię pocieszył. Taki jest świat. Pomagasz ludziom, którzy na to nie zasługują. Uśmieszek. Sami wiecie, kogo mam na myśli. Nigdy bardziej się na nikim nie przejechałem. Dwukropek P. To cały czas ten sam Paweł. Paweł wrzuca swoje foty na Twittera. To jebana Paweł. Siedzi sam, nie może zapalić papieroska. O, znowu wpis. Jebane papierochy. Jak ktoś pali dwie paczki, to równie dobrze mógłby codziennie chodzić na pizzę. Uśmieszek. Teraz siedzę w domu już od tygodnia, nie zarobiłem ani grosza od poniedziałku. Muszę się rozejrzeć za czymś na stałe. Cześć, co macie na obiad? Cześć. Ale on kurwa musi być samotny, no nie? Codziennie siedzi kurwa. On ma jakiś pamiętnik na tym Twitterze zajebany. Jesteś cwaniaczkiem w chuj, tyle na ten temat. Krzywdził mnie z uśmiechem na twarzy, zabawa, że hej. Blond, czarny... Kurwa! Nie, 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 nie. Nic, nic takiego, te przepraszam za to, co tu napisał. Ale to, co on tu pisze? Cześć, co macie na obiad? Uśmieszek. Cześć, miłego dnia. No tak, no to chodzi o czarne włosy, no tak, ale... Ale jakoś tak dziwnie napisał, no. Ty, on serio, on napierdala codziennie po 10 tweetów. Tym Pawłem. Co on kurwa tym Pawłem? Dzisiaj w nocy zjadłem loda i poszedłem spać. B, B, zamykający nawias. Cierpienie uszlachetnia. To nie jest tak, że ja sobie cierpiałem i teraz nic z tego nie mam uśmieszek. Ja mam na przykład taką wiedzę, żeby nikomu się nie podporządkowywać przez wzgląd na mój łagodny charakter. Naprawdę, no siedzi na piździe w domu sam Paweł i nakurwia tweeta za tweetem. Wstawi se serek, tu wstawi se jakiś ten. Powiedz mi, jak to jest nie osiągać nic w życiu. Ja będę jebał, aż się zakocham. No kurwa ten. Ja pamiętam, że była afera raz, że moja koleżanka jak chodziła do liceum, to na Twitterze właśnie prowadziła sobie taki pamiętniczek i wyzywała tam wszystkich, no nie? I to był taki prywatny pamiętniczek, tam nikt ją nie obserwował nic za bardzo. I ona tam, wiesz, wyzywała wszystkich, kurwa, leciała jak z najgorszymi, no nie? I ktoś pewnego dnia, kurwa, odkrył, że ona coś takiego ma i była afera podobno na całą szkołę. Ja nie wiem, bo nie chodziłem do tej szkoły, ale podobno tam niezła aferka była. Bo ona, wiesz, nauczycielki tam wyzywała, kolegów wyzywała, jakąś przyjaciółkę swoją tam wyzywała. Taka essa. O kurwa. Nie, bo przeglądałem ranking Twitch Trackera i zobaczyłem, że... I tak chciałem dojrzeć, kto jest na którym miejscu według Twitch Trackera teraz naszej ekipy. No i tak szukałem, kurwa, Akiego. I taki byłem zdziwiony, że tak długo go, kurwa, nie znajduję. Ale Znalazłem wreszcie. No nie śmiej się, nie śmiej się, to wiesz, to przykre. Nie chciałbym nigdy, kurwa, tak zlecieć. W dół. Ło kurwa, ty, Dagmara Kaźmierska w ogóle podobno ma jakiś sklep swój, wiecie, to ta, która tam jakiś zleca miała prostytutki swoje i tak dalej. Ona po prostu podobno ma swój sklep i skamuje totalnie tam ludzi. Te same produkty, które gdzieś indziej są ten, to sprzedaje po 30-40% drożej. Ale dojebane. Biznes. A właśnie, jak ten TikTok? Ja nie robię przeglądów TikToka, ale to jest coś, co mi się podoba. Zgłoszenie na piwko Clout MMA.
Cześć, z tej strony Krystian. Na tylnych siedzeniach tego samochodu stoczyłem dziesiątki walk w brazylijskim jiu-jitsu z różnymi pięknymi kobietami, więc pokonanie takiego Sergieja w walce w samochodzie to będzie żaden problem. Poza tym potem mógłbym dostać walkę z kimś na moim poziomie, na przykład Denis Załęcki czy Daniel Omielańczuk. Moją największą zaletą jest posiadanie bierzmowania. Amen. Cześć.
Ej, przekonał mnie trochę, no nie?
O, cześć. Jestem Filip, jestem z Łodzi i zapytać się mnie, dlaczego ja miałbym walczyć z piwko nie można. Mam wszystkie cechy, jakie potrzebuje zawodnik Clout, walczyć z piwko nie można.
Co on tu zrobił?
Mam wszystkie cechy,
Taką trochę Sigmę chciał zrobić.
jakie potrzebuje zawodnik Clout MMA. Jestem przystojny, zabawny, charakterny, no i najważniejsze, u mnie piwko można. Jak widzicie, jestem idealnym kandydatem tej walki. Widzimy się w oktagonie.
Dobra nuta tu leciała.
Jak widzicie,
Motywacja.
8 czerwca wykończyć jak to piwo. Cześć, jestem Dawid, mam 22 lata. Jestem biednym studentem,
Ja pierdolę, ty jakie chude rączki.
straciłem niedawno pracę. No i chętnie się sprawdzę w nowej formule na Clout
Ej, one są jakieś... Nie, one nie są krzywe, one są takie chudziutkie, widzisz tu, kurwa? Ale chudziutki.
MMA z piwko nie można.
No waży chyba 55 kilo, ale szczupły człowiek.
Słuchajcie, lepiej nie mogli się trafić. Ja jestem Marcel, a to są Katowice. Mam 22 lata, 187 cm.
<laughs> Ale kurwa, nagranko.
Siemano
A nie ma chuja, że ten waży kurwa 55 kilo.
wszystkim, wracam z powrotem, usunęli mi poprzedniego TikToka. Więc panie piwko nie można, siadam koło ciebie na miejscu pasażera, balachę ci wyciągam, wlatujesz razem z drzwiami
Ty, napisał w komentarzu, że waży 56. Serio, kurwa?
i kończymy
On ma 150 cm wzrostu?
ten kampet. A ja zresztą wolę wódkę.
RRR podarował 5 złotych.
Wszystkie te dzieciaki, co teraz nagrywają TikToki, <laughs> to mnie nawet
Ale ładny piesek gryzie.
Hał, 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 wow, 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 au, au, au.
Piwkiem w samochodzie można?
No można, z tyłu więcej miejsca.
A skąd ty jedziesz?
Z Ukrainy.
Ja też, o, z takim gitem to ja będę jechał.
Przed Państwem Łukasz Kowalski! Waga musza do 55 kg!
Widzimy się 8 czerwca. Zobaczymy, czy piwko można, czy nie można. W samochodzie!
O nie, rozjebał szklane. I wylał piwo. Piwko nie można po niemu za to najebać. To zmarnowanie piwa i szklany.
Piwko można na działce? Nie, nie można. Jak to kurwa nie?
Ej, to mogło być dobre, kurwa, spierdolili przez śmiech. Ej, to mogło być zajebiste.
Nie, nie można. Jak to kurwa nie?
No jakby ten tak nie zareagował i ten nie miał beki, to było chuj dobre. Chujowe te zgłoszenie jak na razie z tego co widzę. Sprawdź to zgłoszenie. Suchar ładuje łapę do kibla. No kurwa, no 50 zł tutaj było, tak? 50 zł. Wiesz, ile kasy to było? 3 lata temu? Człowieku, nie mała kasa była. Okazało się, ja pamiętam co tam było. Tam była po prostu, tam kostka do kibla wpadła i się papier wokół niej owijał i dlatego był zatkany ten kibel. Pamiętam to. O kurwa, to jest hit, widziałem to wczoraj, no nie? Clout 2 po ogłoszeniach, znak większości Fame, karta Fame wczoraj, znak większości karta Fame po dzisiejszym sprawdzianie. Ta karta Fame moim zdaniem zdecydowanie najgorsza w historii, mam nadzieję, że się pozytywnie zdziwię i to wszystko odda. Jeszcze wiele się na tej karcie wydarzy, wypierdolą stracha, mówię o karcie Clout. Rozmowa o karcie kurwa Fame'u, tutaj, jest karta Fame, ten nagle kurwa. <laughs> Nie wiem, szalony reporter to inny świat. On jest naprawdę niesamowity. No ale wiecie kurwa, szalony reporter ma już prawie 50 lat, to jest, wiecie, no już w jego wieku można wybaczyć, no nie, troszeczkę. Ile on ma? Szalony reporter wiek. 47 lat. Ja pierdolę. On jest prawie dwa razy tyle co ja mam. Jak ja w wieku 47 lat jeszcze będę potrafił korzystać z social mediów, no to ja będę z siebie dumny, no nie? I tak. Czaisz żyć 47 lat? No ja nie wiem, co ja będę robił przez tyle lat. Znaczy no, jedyną rzeczą, która mnie może, wiesz, w której widzę się, że będę żył tyle lat, to żeby mieć dziecko, no nie? Bo tak to co ja jeszcze mogę zrobić w życiu, tak bez dziecka, no nie? Bez dziecka. No, mieć jakąś nieruchomość fajną, czyli typu mieszkanie albo dom i sobie trochę popodróżować po świecie, zwiedzić miejsca, które chciałbym zwiedzić, zjeść to, co chciałbym zjeść. No i w sumie, kurwa, to tyle, no nie? Tak dla samego siebie, co w życiu jeszcze mam zrobić. To wiadomo, no tam jakieś mini marzenia będą wchodzić w trakcie życia jeszcze, no nie? Może będę chciał to zrobić, może będę chciał to zrobić, ale takie małe rzeczy, no nie? Ale to tak, żeby, wiesz, Żeby se mieć swoją chatę i se popodróżować i tak dalej, no to tak kurwa do 35 myślę, że da radę wszystko zrobić, no nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Może na wakacje pojedziesz więcej niż raz na 3 lata? No to ja jeżdżę częściej na wakacje niż raz na 3 lata. Ja człowieku w zeszłym miesiącu, w marcu byłem raz w górach i raz nad morzem. To dwa razy w ciągu miesiąca byłem na wakacjach. A ty mówisz o raz na 3 lata. Nie za wakacje? No ta, no to wakacje, no. Jak se wakacje w Polsce nieźle, kurwa. No spoko jest Polska. Polska jest zajebista. Mamy góry, jeziora, morze. Zajebiste są wakacje w Polsce. Nie, no teraz na początku lipca sobie na pewno polecę gdzieś za granicę. Jeszcze zobaczę gdzie, bo jeszcze nie stwierdziłem, ale gdzieś polecę na wakacje tak zwane za granicę. Będą oświadczyny. Gdzie kurwa, jakie oświadczyny? Daj spokój. Oświadczyn potem wiesz, jak są oświadczyny, potem szybciutko jest ślub. Jeszcze się aż tak nie śpieszy, bez przesady. Chociaż fakt faktem, kurwa, wczoraj oglądaliśmy pierścionki zaręczynowe. <laughs> Ale no powiedziałem, no nie no kurwa, wszystkie brzydkie, trzeba poczekać jak będą ten. Trzeba poczekać jak będą w modzie takie, co ci się podobają. Także nie, nie. Nigdy? No nie, no gdzie? Kuźwa, tam już niespodzianka do chuja, no tak, tak. Będzie IRL z oświadczyn? No jak kurwa IRL z oświadczyn? Bez przesady. To było zbyt obvious wtedy. Ja swój ślub plus wesele wyładowałem 45 koła 7 lat temu. No dobra, ale 45 koła, ale 45 koła byłeś na minus, 45 koła zapłaciłeś i ci się kurwa ileś tam z kopert ci się zwróciło. To jest pytanie, no nie? Nie, mnie ciekawi, ile na weselu w Polsce, no bo na weselach polskich to jest tradycja, że się daje w koperty, no nie? Aha, 45 za wszystko zapłaciłem, z kopert mi wyszło około 70 koła. Czy ty jeszcze kurwa zarobiłeś na weselu? Ja pierdolę, to jest biznes. Of course. No tak zawsze jest. No jak kurwa, no na weselu raczej nie no. Można stracić łatwo, wydaje mi się, zwłaszcza obecnie. Obecnie chyba w chuj drogo wychodzi wesele. Ja też brałem ślub w 2013, byliśmy około 20 KPN do przodu. No to pojebane trochę, ja bym nie chciał być do przodu, no bo to jakby to moja impreza, ja organizuję. Fajnie dostać kopertę, ale raczej ja myślę, żebym był na minus, no nie? Ja wiem tyle, że mamy zaplanowane <laughs> wesele, że będziemy mieli w plenerze pod namiotem. <laughs> To ja wiem, że mamy zaplanowane. <laughs> Zaplanowaliśmy to już. <laughs> Także ja wiem.